Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na film, w którym przetestujemy między innymi pędzle oraz akcesoria w postaci gąbeczek z Biedronki, ponieważ ostatnio zrobiłam napad na Biedrę, chciałam kupić składniki na pizzę, a wyszłam z pędzlami i gąbkami. Także dzisiaj będziemy je testować, zobaczymy, jak się sprawdzają. Jestem niesamowicie ciekawa, tak jak widzicie, już gąbeczki zdążyłam zwilżyć przed chwilą w łazience. Potestujemy też nowości od Fenty Beauty, czyli te dwie najnowsze paletki w takich jesiennych dosyć kolorach. Jestem ciekawa ich jakości i tego, jak sprawdzą się dzisiaj na moich oczach, czy w ogóle w tych kolorach będę dobrze się czuć, ponieważ mamy tutaj do czynienia w jednej z tych paletek z takimi <laughs> zgniłymi zieleniami. Przetestuję też kilka kosmetyków drogeryjnych oraz podzielę się z Wami garścią pielęgnacji, którą poznałam już tak naprawdę chyba nawet chwilę przed pandemią i chyba nawet wspominałam Wam w jednym czy w dwóch Insta Stories właśnie a propos tych dwóch produktów, ale ja chyba powinnam w ogóle częściej opowiadać Wam na Instastory o moich sprawdzonych perełkach pielęgnacyjnych, bo później tyle mi się tego nawarstwia, że teraz póki jeszcze mam na wykończeniu te dwa produkty, to chciałabym Wam je dzisiaj pokazać. Także jeżeli jesteście gotowi na to, co się tutaj dzisiaj wydarzy, to serdecznie zapraszam Was na film. Zaczynamy! I skoro już wspomniałam o pielęgnacji, to od tego właśnie zaczniemy i chcę Wam pokazać przede wszystkim serum pod oczy, które już Wam kiedyś pokazywałam na Instastory. Jest już na wykończeniu, także jest to ostatni w ogóle moment, żeby Wam je pokazać i zrobić sobie zapas. Ostatnio przechowuję je również w lodówce, bo po pierwsze producent zaleca takie przechowywanie, jeżeli chcemy uzyskać efekt dodatkowego schłodzenia skóry pod okiem i takiego jeszcze dodatkowego jej odświeżenia. Co więcej, bardzo lubię nakładać to właśnie serum pod krem pod oczy, w szczególności na noc, ale na co dzień nakładam albo właśnie pod krem pod oczy, albo solo i dzisiaj solo go nałożę, ponieważ nie chcę obciążać dzisiaj cery, mamy znowu chyba za 30 stopni. I to jest, słuchajcie, BasicLab peptydowe serum pod oczy, które zapewnia nawilżenie i ujędrnienie. W ogóle kosmetyki, które Wam dzisiaj pokażę, to znowu są z serii tych odmładzających, napinających, wygładzających. A też piszecie mi ostatnio, że bardzo podobała mi się moja strefa pod okiem, że jest taka napięta, dobrze nawilżona i że nawet na zbliżeniach to widać, także bardzo Wam dziękuję i myślę, że jest tutaj coś na rzeczy i bardzo możliwe, że właśnie chodzi o to serum, dlatego że używam go regularnie ostatnio. Także w ogóle resztkę tego, co jestem w stanie tą pipetą nabrać, nałożę sobie teraz na skórę pod oczami. Nałożę też odrobinkę na powiekę.
I ja trzymałam to w lodówce, także możecie sobie teraz wyobrazić, jak mi jest teraz przyjemnie. Dodatkowo oczywiście jest to serum wygładzające, odmładzające, także ja bardzo się z takimi kosmetykami lubię, ponieważ wolę zapobiegać niż leczyć. I co więcej, zawiera taki peptyd, który jest nazywany podobno bezpiecznym botoksem w stężeniu 10% oraz kofeinę, więc nie dość, że pobudza, wygładza, delikatnie wypełnia takie pierwsze zmarszczki, załamania, to w dodatku odżywia skórę i bardzo fajnie się też sprawdza jako taki booster pod kremy pod oczy, także serdecznie Wam ten produkt polecam, ja jestem zachwycona i myślę, że to widać, że w tym momencie skóra pod moimi oczami naprawdę dobrze się prezentuje. Zresztą nie mogę narzekać też na resztę twarzy, dlatego że uważam, że jest naprawdę porządnie wypielęgnowana, ale o ile całą twarz jakoś jestem w stanie w ryzach utrzymywać przez cały rok, o tyle strefa pod okiem jest dosyć problematyczna, więc fajnie czasami dodać sobie tego nawilżenia i właśnie wprowadzić trochę bardziej zdecydowane kroki w postaci serum pod krem pod oczy, żeby po prostu ta przestrzeń pod okiem wyglądała jeszcze lepiej. Także ja naprawdę jestem w tym serum zakochana i albo kupię sobie nowe opakowanie, albo po prostu odezwę się do marki, żeby podesłali mi jakiś PR jeszcze raz. I przechodzimy dalej. Chcę Wam pokazać jeszcze jedno serum, które znam trochę krócej, mam go jeszcze trochę więcej, ale też wydaje mi się, że już jest mniej niż połowa opakowania, tak sądzę. Natomiast będę używać dzisiaj tylko tego serum na całą twarz, ponieważ tak jak wspomniałam, nie chcę obciążać mojej cery. Można by to zabezpieczyć kremem, ale jest na tyle bogate, że samo w sobie też jest zupełnie wystarczające. I to jest serum tej samej marki. W ogóle mam kilka jeszcze serów od nich, których nawet jeszcze nie zdążyłam otworzyć, ale jestem zaciekawiona, bo te dwa super mi się sprawdzają. I jest to oczywiście znowu serum nawilżająco wypełniające, tyle że do całej twarzy. Z tym, że teraz mamy tutaj do czynienia z serum z 15% stężeniem trehalozy, cokolwiek to oznacza, oraz 10% peptydem SNAP-8. Mamy też tutaj kwas hialuronowy. Wiem, że są dwie wersje tego serum, mam jeszcze taką o troszeczkę mniejszych stężeniach tych składników, ale jak się możecie domyślać, ja się od razu wzięłam za te intensywniejsze środki. I znowu, to serum bardzo fajnie nawilża, jest leciutkie w konsystencji, szybko się wchłania. Jednocześnie możemy oczywiście zabezpieczyć je kremem, ale nie jest to konieczne. Tak zresztą zrobię to dzisiaj. Nałożę tylko te dwa sera i przejdę do makijażu. Ja, tak jak wiecie, nie mam zbyt dużego problemu jeszcze z takimi prawdziwymi, głębokimi zmarszczkami, ale naprawdę cenię dobre nawilżenie i napięcie tej skóry, ponieważ wtedy po prostu podkłady mniej wbijają mi się na przykład w bruzdy nosowo-wargowe. To wszystko, jeśli chodzi o pielęgnację, więcej nie nakładam, bo czuję komfort, czuję porządne nawilżenie. Nie będę używać żadnej bazy, ponieważ nie chciałabym po prostu tej cery dzisiaj obciążać niepotrzebnie, ale użyjemy nowego dla mnie podkładu. I to jest Bourjois City Radiance Skin Protecting Foundation Brightening Effect. I on zawiera SPF 30 i mam tutaj kolor 02 Vanilla. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt ciemny. I ja go upolowałam chyba w drogerii Zebra, jeśli się nie mylę.
Albo e-kobieca, nie pamiętam dokładnie. Kolor jest delikatnie żółty, ale zobaczmy, sprawdźmy. Sprawdźmy, czy będzie dla mnie dobry. Jestem ciekawa tego wykończenia. O, będzie troszeczkę za ciemny, będzie troszkę za żółty, ale niech już tak zostanie. Przejdziemy do gąbeczek z Biedronki, które tutaj na mnie czekają. I powiem Wam, że kiedy zwilżałam je pod wodą, to wyczułam, że dosyć są takie gumowate. To nie jest miękkość gąbeczek, jaką lubię i taka elastyczność. Raczej są takie dosyć toporne, ale zobaczmy, jak będą rozcierały produkt na mojej twarzy i wtedy się wypowiem. No trochę obijają mi twarz, muszę <laughs> przyznać. Pomijając fakt, że gąbeczka troszkę mi moją twarz pobijała, no to całkiem nieźle rozprowadziła ten produkt, który sam swoją drogą nie wygląda najgorzej, chociaż krycia to on nie ma zbyt spektakularnego, dlatego odważę się i dołożę jeszcze cienką warstwę, w szczególności skupiając się na szyi, żeby ją delikatnie przyciemnić, bo nie chciałabym dzisiaj mieć takiego odcięcia szyja-twarz. Dobra, moi drodzy, myślę, że te półtorej warstwy tego podkładu mi wystarczy. Przejdę do korektora, czyli do sprawdzonych środków, czyli Hourglass Vanish Concealer i niewielką ilość nałożę pod oczy, na nos, bruzdy i brodę, ewentualnie na jakąś niedoskonałość pojedynczą, przebarwienie. O, troszkę się tego tutaj <laughs> nazbieram, bo wiecie, ja jestem perfekcjonistką i to krycie tego Bourjois no, naprawdę nie jest dosyć mocne. Wykorzystamy teraz tę mikro gąbeczkę z Biedronki i spróbuję wklepać korektor. No ale też jest ta gąbeczka taka dosyć gumowa i tak odbija się od mojej twarzy. Mimo tego, że staram się być delikatna, no to naprawdę ona po prostu mnie tak jakby boksuje. No niestety ten materiał, z którego wykonana jest gąbeczka, zarówno ta, jak i poprzednia, to jest taki przestarzały materiał, z jakiego robiło się gąbeczki, ale kiedyś. Teraz nawet tańsze gąbeczki, gąbeczki z AliExpress nawet, słuchajcie, mają znacznie przyjemniejszy materiał, który aż tak buzi nam po prostu nie obija. Przejdę teraz już do przypudrowania mojej twarzy. Użyjemy sprawdzonego pudru, czyli Laura Mercier Translucent Powder i użyję jakiegoś pędzelka, któregoś z tych biedronkowych i mam tutaj, słuchajcie, Eyeshadow Brush i to jest seria pędzelków Beauty Brushes, czyli zestaw pędzli do oczu, skośny i do blendowania bambusowy, więc to jest bambusowy trzonek i biodegradowalna rączka. Także tak, może to ciekawa informacja dla niektórych z Was. Przechodzimy więc do pudrowania. Zacznę oczywiście od strefy pod okiem. Bardzo przyjemny ten pędzel, mięciutki, bardzo mi się podoba. Zobaczymy później, czy da się blendować nim cienie.
Ale tutaj do pudrowania strefy pod okiem ideał. Jestem ciekawa, jak sprawdzi mi się dzisiaj ten podkład, także przypudruję go dosyć sowicie w strefie T i tutaj w bruzdach nosowo-wargowych, tak żeby no po prostu zobaczyć, czy to mu wystarczy, czy nie do końca. I użyję teraz większego pędzla, też z Biedronki, i to jest pędzel dedykowany do rozświetlacza. Nazywa się ta marka Niuqi. <laughs> Nie wiem, jak to odczytać, ale pisaliście mi niejednokrotnie o tych pędzlach w komentarzach pod filmami, także dzisiaj również sprawdzimy ich jakość. I mimo tego, że jest to pędzel do rozświetlacza, to nie zawaham się przypudrować nim całej twarzy. Też bardzo mięciutki, syntetyczny. Wydaje mi się, że jest całkiem porządny. Twarz przypudrowana, więc możemy przejść już do konturowania twarzy i użyję pudru Hean Bronzer Pro Contour. I to jest matowy bronzer do twarzy i ciała w kolorze 400 Cappuccino. I nie wiem, czy on nie będzie dla mnie za ciepły trochę, ale sprawdźmy to. I użyję pędzla Niuqi do różu. Tak, dzisiaj, słuchajcie, używam tych pędzli nie tak, jak jest napisane, <laughs> tylko po prostu jak mi w duszy gra i jak intuicja podpowiada, i do tego też Was zachęcam, nie ograniczajcie się. I tutaj ten podkład nie jest zbyt dobrze przypudrowany, bo jestem ciekawa, jak będzie pracowało mi się z suchymi produktami na nim, na takiej nieutrwalonej podstawie. Pędzel jest też super, mięciutki, syntetyczny, fajnie rozprowadza produkt. Jest całkiem aksamitny, raczej nie powstają mi żadne plamy. Jest jednocześnie chyba trochę za ciepły i za ciemny, jak na moje gusta, ale chyba będę w stanie to jakoś ograć. Ten podkład w sumie też całkiem nieźle wtopił się w odcień mojej karnacji, nie wygląda na za ciemny. Bardzo ładnie pachnie ten bronzer, tak jakby kokosowo. No pędzlami muszę przyznać, że jestem na razie naprawdę zachwycona. To była chyba niezła inwestycja. Przechodzimy do kolejnego pędzla, znowu z tej edycji bambusowej. I to jest, słuchajcie, Highlighter Brush i też nie użyję go do rozświetlacza, tylko do różu. I mam tutaj Hean Baked Rouge w kolorze 275. I to jest jedyny róż, jaki mam dzisiaj do przetestowania, także musi mi się wkomponować w resztę makijażu, nie ma wyjścia. <laughs> Ale myślę, że jest dosyć uniwersalny w kolorze, także zobaczmy. No jak na pędzel do rozświetlacza, to jest to całkiem duża propozycja i raczej bym się nie pokusiła o użycie tego pędzla właśnie w tym celu. Nawet do różu mam wrażenie, że jest trochę zbyt obszerny i tak zamaszyście mi ten róż rozprowadza. Sam róż w sobie też jest dosyć intensywny, więc troszeczkę zrobiłam sobie teraz matrioszkę na twarzy.
Wolę nieco subtelniejsze historie. I myślę, że już różu to dzisiaj nie będę dokładać. Przejdziemy do rozświetlacza, bo tutaj też mam ciekawą propozycję, której nie widzę w tym momencie na moim stole. Jest. I mam tutaj na myśli rozświetlacz marki, którą długi czas w moim życiu jakimś takim dziwnym trafem ignorowałam. I mam tutaj na myśli markę miyo. Ostatnio testowałam ich puder matujący, który bardzo fajnie mi się sprawdzał, też paletki Five Points, które okazały się super. A teraz przyszedł czas na rozświetlacz i tutaj mamy miyo Kali Illuminizer Highlighting Powder for All Skin Types. I to jest rozświetlacz 3 w 1 do twarzy, ciała i powiek. Nawet na powieki można go nakładać. Wygląda jak nierozświetlacz, wygląda jak bardzo jasny puder matujący. <laughs> Ale może mnie zaskoczy. To się za chwilę okaże. Wezmę, słuchajcie, pędzelek czysty Niuqi. <laughs> Taki pędzelek do blendowania. I spróbuję zaaplikować nim ten oto rozświetlacz. Zobaczymy, czy w ogóle rozświetla. No jest tutaj jakiś blask. Potencjał na blask, jak widzicie, pojawia się, ale jakim kosztem? Takim kosztem, słuchajcie, że ta przestrzeń, na której jest ten rozświetlacz, robi się bardzo rozbielona, taka wręcz sina. I jak niektórym nie podobało się to, co zrobił mi ten rozświetlacz Bell z Biedronki ostatnio, a ten efekt akurat mi się bardzo podobał, ale faktycznie delikatnie mnie rozjaśnił, to powiem Wam, że ten Bell z Biedronki to jest nic w porównaniu z tym, jak ten <laughs> bardzo mocno rozbiela przy subtelności blasku, jaki jednocześnie daje, bo to jest taki blask, powiedziałabym, satynowy. No, rozświetlacz to mi się raczej nie podoba za bardzo. Słuchajcie, jak tak przymknę oczy, to wręcz widzę, że robi mi się tutaj na szczycie kości jarzmowej taka wręcz niebieska <laughs> poświata. No nie, to nie jest moja para kaloszy, jeśli chodzi o ten rozświetlacz, zupełnie nie. Okej, moi drodzy, na powieki nałożyłam sprawdzoną bazę P. Louise, także teraz przechodzimy już do cieniowania. Użyję paletki Snap Shadows w kolorze 9 Wine. I najpierw wykorzystam ten matowy beż i użyję pędzelka z tym bambusowym trzonkiem Eyeshadow Brush. Ten beż jest dosyć <laughs> ciemny, on przyciemnia mi tutaj powiekę, kurczę. A wcale na taki ciemny nie wygląda w opakowaniu. On, słuchajcie, w kontakcie ze skórą się przyciemnia. <sighs> Kurczę, chyba będę musiała użyć jakiegoś sprawdzonego beżu, bo tego nie zniesę. Sytuacja opanowana, także przejdźmy od razu do tego zgaszonego, chłodno-budyniowego brązu, tak bym to określiła. I użyję dokładnie tego samego pędzelka, który jest lekko spłaszczony.
Trochę mam wrażenie, że ten pędzel utrudnia mi pracę, także użyję konkretnie pędzla do blendowania, chociaż mam tutaj tak naprawdę dwie dosyć obszerne propozycje, a tak jak wiecie, ja nie lubię aż takimi dużymi pędzlami rozcierać cieni, ale chyba dzisiaj muszę sobie jakoś dać radę. Jeśli chodzi o kształty tych pędzli pod kątem makijażu oczu, no to dla mnie są jednak za duże te puchacze i ten spłaszczony też jest za duży po prostu. No niestety, jeśli chodzi o te pędzle, to są mega nieprecyzyjne i bardzo jest mi ciężko tutaj zbudować to załamanie. Nawet wręcz mam wrażenie, że delikatne plamki mi się porobiły w cieniowaniu. I tutaj bardzo dobrze widać to, jak duże znaczenie mają same narzędzia w makijażu, bo no, myślę, że byłabym w stanie zrobić to cieniowanie szybciej i bardziej efektownie i efektywnie również, używając moich sprawdzonych. Używam sobie tego pseudo-beżu z tej paletki, który jest dla mnie za ciemny do zacierania granicy, blendowania z tym ciemniejszym. Przejdę teraz do tej zielonkawej palety i nie mam nawet takiego pędzla użyć, słuchajcie. Chyba użyję znowu tego spłaszczonego, puchatego i będę używać tej zieleni. Spróbuję nałożyć ją na wewnętrzny kącik ruchomej powieki oraz ponad załamaniem. Uuu, to będzie makijaż w kolorze zgniłego liścia. No powiem Wam, że fatalnie mi się używa tych pędzli, kurczę. Ja chyba sięgnę po coś sprawdzonego, bo ten makijaż skończy się, słuchajcie, plamami, jeżeli tego nie zrobię w tym momencie. O, od razu lepiej. Ja z tamtym pędzlem to zrobiłabym sobie co najwyżej plamy. A jakość tych cieni jest naprawdę na tyle fajna, że nie chcę tutaj im, wiecie, na siłę utrudniać roboty. A pomiędzy brąz i tę zieleń nałożę chłodny brąz z tej zielonej paletki. On ma właśnie w sobie taki zielonkawy podton i fajnie połączy mi tutaj te dwa światy. Przechodzimy dalej i już się trochę boję, <laughs> bo wykorzystam kolejny pędzelek z Biedry i to jest, słuchajcie, eyeshadow brush kolejny. One nie mają nawet numerków. Z tym, że taki mały, o dziwnym kształcie, bo ni to nie jest kuleczka, ni to nie jest pędzel do eyelinera, takie troszkę nie wiadomo co. Ale wykorzystam najciemniejszy cień z paletki Wine, czyli ten taki, powiedziałabym, wręcz fioletowo-śliwkowy i wzmocnię nim zewnętrzne kąciki. No, nie jest to najgorszy pędzel, powiem Wam szczerze, do działania przy samej linii rzęs może sprawdzić się ok. Zaraz i tak będę musiała go trochę porozcierać tym puchaczem, którego używałam, już moim prywatnym. To jest, słuchajcie, DS15 z Hulu. I tak to wygląda na ten moment. Jest dosyć zgniło, <laughs> więc wykorzystajmy jakiś błysk, żeby ożywić nieco to spojrzenie. I waham się pomiędzy zielenią z paletki a złotem, ale może wprowadźmy odrobinę złota. Zobaczymy, to nadal będzie wyglądało zgniło, ale przynajmniej z blaskiem. Ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że są to już paletki kierowane bardziej pod sezon jesienny.
Więc też nie ma się co aż tak bardzo dziwić tej kolorystyce. Ja po prostu osobiście w takiej zbyt dobrze się nie czuję. Ok, przejdę jeszcze do wycieniowania dolnej powieki i tutaj już zupełnie nie widzę żadnej nadziei, jeśli chodzi o pędzle z Biedronki, dlatego że te kształty, które Wam pokazałam, są najzgrabniejsze. Ewentualnie możemy użyć tego pędzelka, który Wam przed chwilą pokazywałam, który jest taką wyciągniętą kulką, ale raczej nie wyobrażam sobie tutaj cieniowania na dolnej powiece tym pędzlem, dlatego że za bardzo będzie koncentrować mi pigment. Ewentualnie mam jeszcze skośny, ale już ten skośny bardziej sprawdziłby się na przykład do kreski. Także użyję prywatnego pędzla, takiego puchatka spłaszczonego i to jest pędzel, nie wiem, jakiś no-name, <laughs> słuchajcie. W każdym razie użyję cienia z paletki Wine, znowu tego brązu i po prostu będę kontynuować z tym, co dzieje się na górze. W ogóle dajcie mi znać, albo teraz, albo pod koniec makijażu, jak Wam się podobam w takich zgniłych odcieniach, bo ja powiem Wam szczerze, że no nie jestem największą fanką. Przemycę jeszcze odrobinę błysku na dolnej powiece i może będzie to ten bezpieczny z paletki Wine. Te błyski z paletek Fenty, one nie są jakoś wybitnie spektakularne, raczej wpadają w perłę, taką dosyć mocno zmieloną. Ok, moi drodzy, i tak prezentuje się gotowy makijaż, ponieważ wytuszowałam rzęsy, przykleiłam sztuczne oraz na dolną i górną linię wodną zaaplikowałam moją sprawdzoną brązową kredkę MAC Coffee. Także teraz pozwólcie, że oddalę Was od siebie i podsumujemy sobie makijaż, kosmetyki oraz akcesoria, które dzisiaj wykorzystałam. Podsumowań nadszedł czas, także rozpocznijmy może od akcesoriów, czyli od gąbeczek z Biedronki. Dla mnie osobiście są zbyt sztywne, za bardzo boksują po twarzy. Jeszcze ta duża jak Cię mogę, ale ta mała już dosyć intensywnie klepie tutaj tę przestrzeń, w szczególności pod okiem, co nie jest za przyjemne i raczej nie będę do nich wracać, ponieważ znam fajne, tanie gąbki, które sprawdzają się znacznie lepiej. Jeśli zaś chodzi o pędzle, to bardzo fajne są te pędzle do twarzy, a jeśli chodzi o pędzle do oczu, no to tutaj już było znacznie trudniej, ciężko mi się rozcierało cienie, w szczególności tymi puchatkami. Także połowicznie mogę Wam polecić, w szczególności polecam i zachęcam do zakupu tych dużych rozmiarów pędzli, ponieważ najlepiej się sprawdzają. Jeśli chodzi o te małe, no to co do puchaczy, fajnie sprawdzą się na przykład do aplikacji takiej świadomej i punktowej rozświetlacza. Co do rozcierania cieni już może być gorzej, na co uczulam. Także tyle, jeśli chodzi o akcesoria. Przejdźmy teraz już do samego makijażu. Jeśli chodzi o ten podkład z Bourjois, to on wyglądał całkiem ładnie na samym początku, chociaż krycia to on nie miał zbyt dużego. Natomiast teraz z każdą minutą tak naprawdę mam wrażenie, że zaczyna wyglądać tak lekko ciastkowato. To też może być wpływ temperatury, jaka tutaj panuje, ponieważ jest bardzo gorąco, ale będę przyglądać się dzisiaj temu produktowi przez cały dzień i zobaczymy, jak się utrzyma. Mam wrażenie, że jest taki za bardzo kremowy przy zbyt lekkim kryciu, przez co właśnie daje to uczucie lekkiego wręcz obciążenia cery.
A jednocześnie nie za wiele robi i no, chyba ma taką delikatną tendencję do ciastkowania. Jeśli chodzi o bronzer, to jest dla mnie za ciepły, trochę za ciemny, ale wydaje mi się, że w miarę opanowałam sytuację, może z jakimiś niewielkimi plamkami. Róż trochę za intensywny, rozświetlacz totalna porażka. Ja nie rozumiem, jak można w ogóle używać czegoś takiego i w ogóle coś takiego wyprodukować. To się nie nadaje moim zdaniem jako rozświetlacz ani do rozświetlania szczytów kości jarzmowych, ani ciała. To jest bardzo taki stłumiony blask, taki powiedziałabym perłowy, ale bardzo delikatny, a znacznie więcej tutaj samego pigmentu kolorystycznego, który rozjaśnia, więc no, dla mnie rozświetlacz jest fatalny i na pewno do niego nie wrócę. Jeśli chodzi o usta, no to pozostawię już takie nagie, mam na nich od samego początku balsam z Eveline regenerujący o zapachu czekoladowym, także bardzo go lubię i już nie będę tutaj dzisiaj kombinować. Jeśli chodzi o palety cieni, oczywiście, <laughs> no to jakość jest bardzo fajna, jak na Fenty przystało, na te małe paletki z Fenty, ale to nie jest moja kolorystyka. Dajcie mi znać, jak Wam się podobam w takich zgniłych odcieniach. Ja osobiście nie czuję się w nich za dobrze, bo generalnie kolorystycznie jestem typem lata, przez to, że mam blond włosy i chłodną karnację. Gdybym miała swój naturalny kolor, czyli ciemny brąz, byłabym typem zimy, więc do jesieni w żaden sposób nie jest mi blisko, czyli do tych jesiennych odcieni tym bardziej. Myślę, że lepiej odnajdą się w tych kolorach osoby o na przykład rudych włosach, cieplejszej karnacji. Myślę, że wtedy może to wyglądać znacznie lepiej, ale co do pigmentacji tych cieni raczej nie mogę się przyczepić, nawet z tymi fatalnej jakości cieniami do blendowania. Właściwie może nie takiej fatalnej jakości, tylko po prostu zbyt dużymi pędzlami do cieniowania powiek z Biedronki. W miarę udało mi się to wyciągnąć w zewnętrznych kącikach, ale tak jak widzieliście, później przerzuciłam się już na moje prywatne pędzle, bo po prostu wiem, że pewnie uzyskałabym podobny efekt pędzlami z Biedry, ale zajęłoby to znacznie więcej czasu, a czas w życiu jest cenny, tak jak wiecie, więc wolę go spędzić na przykład na świeżym powietrzu. Także to by było tyle na ten moment. Mamy godzinę 16 dokładnie, więc myślę, że spotkamy się za 5-6 godzin z ostatecznym podsumowaniem trwałości dzisiejszego makijażu. Także do zobaczenia już za chwilę. Pa, pa! Okej, kochani, wracam do Was z ostatecznym podsumowankiem trwałości. Mamy godzinę, już Wam mówię, 22:13 i właśnie mój kot próbuje wejść do studia. Także sorry za dodatkowe efekty dźwiękowe. Podsumujmy sobie to, jak prezentuje się makijaż na tę chwilę. Jeśli chodzi o makijaż oczu, to ja raczej nie zauważyłam żadnej zmiany. Jest tak naprawdę nienaruszony i prezentuje się w tym momencie w kontekście całego makijażu najlepiej. Jeśli chodzi o makijaż twarzy, to podkład Bourjois, czyli ten City Radiance, faktycznie jest dosyć rozświetlający, ale powiedziałabym, że To rozświetlenie wynika z kremowości tego produktu i tego, że na twarzy może wyglądać lekko właśnie tak kremowo, wręcz delikatnie tłusto i ma przez to tendencję do wyglądania ciastkowato. Nie oceniamy dzisiaj tej strefy, ponieważ wychodziłam dzisiaj na zewnątrz i założyłam moją tarczę przeciwowadową, czyli okulary zerówki. Takie zakładam na rower, kiedy sobie jeżdżę wieczorami. Także no, troszeczkę mi się te noski odcisnęły, no bo też te okulary są dosyć obszerne. Także tego nie oceniamy, bo tutaj tak naprawdę każdy podkład, jaki znam, nie wytrzymałby tej próby, w szczególności w tak wielkim upale. Także to jest jakby ok. Widzę, że jednak podkład, mimo bardzo porządnego utrwalenia tym pudrem Laura Mercier i nałożeniu na sprawdzone kosmetyki, niestety trochę pozbierał mi się w zmarszczkach, więc to sprawia, że będę podchodzić do niego z pewną rezerwą, bo mam masę też tańszych produktów, które sprawdzają mi się świetnie właśnie w warunkach codziennych i nie zbierają mi się w zmarszczkach. Ja wiem, że no pewnym wyzwaniem dla niego była dzisiejsza temperatura, ale tak jak wiecie, ostatnio wszystkie moje <laughs> testy są robione w takich wysokich temperaturach i niektóre kosmetyki radzą sobie lepiej, a niektóre gorzej. Tutaj powiedzmy, że jest przeciętnie, średnio, mogłoby być lepiej. Jeśli chodzi o moje policzki, to nadal wszystko jest widoczne, także co do widoczności bronzera, różu, no i też tego nieszczęsnego rozświetlacza nie mogę tutaj, wiecie, powiedzieć nic złego. Także to by było już wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. No i co? Buziaczki, ściskam Was bardzo, bardzo mocno. Trzymajcie się, pa!